Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego po zjedzeniu kawałka czekolady nagle czujesz się lepiej? Jak to możliwe, że mały kęs potrafi w kilka sekund zmienić nastrój i dać poczucie przyjemności? Już samo dotknięcie czekolady językiem uruchamia system nagrody, zanim ją przełkniesz. W ułamku sekundy informacje sensoryczne trafiają do centrum nagrody w mózgu. W tym momencie uruchamia się jeden z szlaków dopaminergicznych, wyrzucając dopaminę, która mówi: to jest dobre, rób to dalej, chcę tego więcej. Dlatego pierwszy kęs daje impuls przyjemności, a drugi sprawia, że chcesz więcej. Dopamina nie jest emocją, nie jest uczuciem, nie jest też hormonem szczęścia, jak mówią kolorowe magazyny. To substancja chemiczna, neuroprzekaźnik, który działa jak wewnętrzny silnik napędowy mózgu. To ona sprawia, że chce nam się żyć, działać, tworzyć, dążyć do celu oraz, co bardzo ważne i często pomijane, pozwala nam się sprawnie poruszać. Dopamina to nie nagroda. Dopamina to obietnica nagrody. To ona buduje ciekawość, motywację, cel i kierunek. Wszystko to, co sprawia, że człowiek czuje sens. Gdybyś nie miał dopaminy, nie czułbyś smutku, nie czułbyś nic.
W tym odcinku dowiesz się, czym dokładnie jest dopamina, jak działa, gdzie powstaje, jak ją odkryto i jak jej dysregulacja wpływa na nasze postrzeganie świata. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę i skomentować, by dać mi możliwość dalszego rozwoju poprzez większą widoczność. Dopamina jest jednocześnie substancją chemiczną i neuroprzekaźnikiem. Z punktu widzenia chemii jest to molekuła z grupy katecholamin, która fizycznie istnieje jako związek chemiczny. Można ją syntetyzować laboratoryjnie, podawać klinicznie, na przykład w postaci L-dopa, mierzyć, izolować i badać. Jednocześnie pełni funkcję neuroprzekaźnika, czyli związku, który umożliwia komunikację pomiędzy neuronami. Kiedy neuron uwalnia dopaminę do synapsy, łączy się ona z receptorami dopaminowymi i przekazuje sygnał, który wpływa na uczenie się, motywację, przewidywanie nagrody, działanie i ruch. Dopamina jest produkowana głównie w mózgu, w strukturach takich jak V T A, czyli brzuszne pole nakrywki, gdzie odpowiada między innymi za motywację, nagrodę i uzależnienia. W istocie czarnej, znajdującej się w pniu mózgu, gdzie odpowiada za kontrolę ruchu, oraz w podwzgórzu, w którym zajmuje się regulacją hormonalną. Około pięćdziesiąt procent całkowitej dopaminy w organizmie znajduje się poza mózgiem, w jelitach, nerkach, trzustce i w komórkach układu odpornościowego. Tam pełni funkcje metaboliczne i hormonalne. Między innymi reguluje pracę nerek, jelit i układu immunologicznego. Ta dopamina nigdy nie przedostaje się do mózgu, ponieważ nie przechodzi przez barierę krew-mózg, bo jest zbyt dużą i zbyt polarną molekułą. A bariera ta działa jak filtr, który zabezpiecza mózg przed niekontrolowanym napływem substancji chemicznych.
Dopamina jako substancja chemiczna została odkryta w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku przez angielskich naukowców George'a Bargera i Jamesa Ewansa. Barger i Evans nie odizolowali dopaminy z mózgu, tylko stworzyli ją sztucznie jako produkt chemiczny przy badaniu katecholamin. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział, że dopamina istnieje w mózgu i że jest neuroprzekaźnikiem. Uważano ją za produkt pośredni w syntezie noradrenaliny. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku brytyjska biochemiczka Catherine Montagu zastosowała technikę chromatografii do analizy neurochemicznej tkanek mózgowych zwierząt. Chromatografia działa jak molekularne sito, które rozdziela substancje według prędkości ich przemieszczania się przez medium filtracyjne. Specjalne reagenty barwią związki chemiczne na papierze, dzięki czemu stają się widoczne i można wyodrębnić pojedyncze związki nawet z bardzo skomplikowanych mieszanin chemicznych. Montagu analizowała próbki tkanki mózgowej i zauważyła obecność charakterystycznego piku chemicznego, który nie należał ani do adrenaliny, ani do noradrenaliny. Po porównaniu wzorców okazało się, że to była właśnie dopamina. To był pierwszy dowód, że dopamina istnieje w mózgu jako naturalnie występująca substancja, a nie jedynie sztuczny produkt syntezy chemicznej. W tym samym okresie, kiedy Montagu wykazała obecność dopaminy w mózgu, szwedzki neurobiolog Arvid Carlsson prowadził serię eksperymentów, które miały odpowiedzieć na pytanie, jaką funkcję pełni dopamina w mózgu. Żeby to sprawdzić, wykorzystał lek rezerpina. Rezerpina blokuje magazynowanie dopaminy w pęcherzykach presynaptycznych w neuronach, co oznacza, że dopamina nie może zostać uwolniona i szybko się wyczerpuje. Kiedy Carlsson podał rezerpinę zwierzętom laboratoryjnym, zaobserwował dramatyczny spadek aktywności ruchowej, sztywność mięśni, brak spontanicznego ruchu oraz całkowitą utratę zdolności inicjowania działania. Zwierzęta wyglądały tak, jakby były neurologicznie zamrożone. Objawy te były identyczne jak w chorobie Parkinsona, w której dochodzi do uszkodzenia neuronów dopaminowych w istocie czarnej mózgu. Następnie Carlsson podał L-dopa, czyli lewodihydroksyfenyloalanina, substancja, z której organizm wytwarza dopaminę. Powstaje ona z aminokwasu tyrozyny w naturalnym procesie metabolicznym. Dopamina, jak już wspomniałem, ze względu na swoje właściwości sama w sobie nie może dostać się do mózgu, ponieważ bariera krew-mózg działa jak filtr, który jej nie przepuszcza. Natomiast L-dopa, jej biologiczny prekursor, korzysta z transporterów dla aminokwasów, dzięki czemu może przejść przez barierę i dopiero w mózgu zostaje zamieniona w dopaminę. Po podaniu L-dopa Carlsson zaobserwował coś, co dziś uznaje się za jeden z najbardziej przełomowych momentów w historii neurologii i psychiatrii. Zwierzęta, które po zablokowaniu dopaminy rezerpiną były praktycznie nieruchome, sztywne i pozbawione reaktywności, zaczęły w ciągu kilku minut odzyskiwać kontrolę nad ciałem.
Powróciły ruchy spontaniczne, znikała sztywność i parkinsonowskie drżenie. Ciało budziło się, jakby ktoś włączył zasilanie. Zwierzęta zaczynały chodzić, jeść, reagować na bodźce. Carlsson jako pierwszy udowodnił, że dopamina jest samodzielnym neuroprzekaźnikiem, a jej niedobór prowadzi do ciężkich zaburzeń motorycznych, takich jak choroba Parkinsona. Za to odkrycie Arvid Carlsson otrzymał w dwutysięcznym roku Nagrodę Nobla. Dopamina w mózgu człowieka działa poprzez cztery główne szlaki dopaminergiczne, które łączą różne obszary mózgu i sterują różnymi aspektami ludzkiego zachowania. Szlak mezolimbiczny jest odpowiedzialny między innymi za motywację, poczucie nagrody, przyjemność, euforię, ciekawość oraz uzależnienia. To tutaj tworzą się odczucia takie jak chcę tego, to jest ważne, zrób to jeszcze raz. Przebiega przez V T A, czyli wspomniane już wcześniej pole brzuszne nakrywki, dalej przez jądro półleżące, ciało migdałowate i hipokamp. V T A to struktura w śródmózgowiu, która jest jednym z głównych miejsc produkcji dopaminy w mózgu. Jest bardzo ważne, ponieważ to właśnie tutaj rozpoczynają się dwa najważniejsze szlaki dopaminergiczne, bez których nasze życie nie miałoby poczucia sensu. Kiedy szlak mezolimbiczny wykazuje nadmierną aktywność, często dochodzi wtedy do uzależnień, takich jak hazard, narkotyki, pornografia czy social media. Odgrywa on również kluczową rolę w manii i hipomanii, szczególnie w chorobie dwubiegunowej typu pierwszego i drugiego. Z kolei zbyt niska aktywność szlaku mezolimbicznego skutkuje anhedonią, brakiem motywacji oraz depresją dopaminową. Kolejnym bardzo ważnym szlakiem jest szlak mezokortykalny, odpowiadający za logikę, decyzje, myślenie strategiczne, kontrolę impulsów, koncentrację, uwagę, analizę i introspekcję oraz poczucie ja. Szlak mezokortykalny łączy bezpośrednio V T A z korą przedczołową. Niedobór dopaminy w tym szlaku powoduje A D H D, O C D, derealizację oraz poczucie odłączenia od siebie lub efekt zamrożenia. Kolejnym szlakiem dopaminergicznym w naszym mózgu jest szlak nigrostriatalny, odpowiedzialny za ruch, sterowanie ciałem, koordynację, napięcie mięśniowe oraz płynność ruchów. Biegnie od istoty czarnej aż do prążkowia. Niedobory dopaminy w tym szlaku dają objawy Parkinsona, takie jak sztywność, spowolnienie lub drżenie. Z kolei nadmiar dopaminy może prowadzić do tików oraz nadmiernej pobudliwości ruchowej. Ostatni z czterech kluczowych szlaków dopaminowych to szlak tuberoinfundibularny. Biegnie on spod wzgórza do przysadki mózgowej, czyli obszaru odpowiedzialnego za regulację hormonów w całym ciele. To właśnie ten szlak kontroluje wydzielanie prolaktyny, libido, funkcje seksualne, płodność oraz równowagę metaboliczną i hormonalną. Dopamina w tym szlaku działa jak hamulec dla prolaktyny. Kiedy dopaminy jest odpowiednio dużo, poziom prolaktyny jest stabilny, a gospodarka hormonalna pracuje prawidłowo.
Ale gdy dopaminy jest za mało, na przykład przez działanie S S R I lub leków przeciwpsychotycznych, które blokują receptory dopaminowe, hamulec zostaje zdjęty, a poziom prolaktyny zaczyna rosnąć. Efektem tego jest obniżenie libido, spadek energii i motywacji, problemy z erekcją lub cyklem miesiączkowym, problemy z płodnością, zaburzenia metaboliczne, apatia i zmęczenie. Podsumowując, dopamina powstaje z tyrozyny, aminokwasu pochodzącego z białka dostarczonego z pożywieniem. Tyrozyna w postaci wolnego aminokwasu przechodzi przez barierę krew-mózg dzięki specjalnemu transporterowi L A T jeden, który przenosi duże neutralne aminokwasy. Po przekroczeniu bariery trafia do neuronów dopaminergicznych znajdujących się głównie w istocie czarnej, V T A i podwzgórzu. Tam rozpoczyna się proces syntezy dopaminy. Najpierw enzym hydroksylaza tyrozynowa dodaje do cząsteczki tyrozyny grupę hydroksylową, O H, i tak powstaje L-dopa. Proces ten wymaga żelaza, magnezu, tlenu i kofaktora B H cztery. Jeśli któregokolwiek z tych elementów brakuje, produkcja dopaminy spada. Dlatego tak ważna jest odpowiednia dieta i gospodarka mineralna. Następnie enzym dopa-dekarboksylazy usuwa grupę karboksylową i zamienia L-dopa w dopaminę. Ten proces wymaga witaminy B sześć jako kluczowego kofaktora. Bez niej reakcja zatrzymuje się i dopamina nie powstanie.
Dopamina jest jak ogień. W odpowiedniej ilości ogrzewa i daje życie. W nadmiarze potrafi spalić wszystko. Kiedy jest jej za mało, człowiek gaśnie. Pojawia się brak energii, brak motywacji, anhedonia, depresja dopaminowa i apatia. Ale kiedy dopaminy jest za dużo, mózg przechodzi w tryb przeciążenia. Nadmierna aktywność szlaku mezolimbicznego może prowadzić do psychoz dopaminowych, urojeń, halucynacji, manii i hipomanii oraz zachowań ryzykownych. Natomiast kiedy nadmiar dopaminy pojawia się w szlaku mezokortykalnym, przestają działać mechanizmy kontroli poznawczej, co może prowadzić do zaburzeń takich jak schizofrenia paranoidalna, zaburzenia schizoafektywne oraz epizody psychotyczne. Dlatego równowaga dopaminy to nie luksus, to fundament prawidłowego działania ludzkiego mózgu. A więc jeśli chcesz zrozumieć siebie, swoje emocje, pragnienia i zachowania, musisz zrozumieć dopaminę. Bo to nie filozofia, to biologia. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli dotrwałeś do końca, szanuję Twoją ciekawość i otwartość na wiedzę. To dopiero początek podróży w głąb ludzkiego mózgu. W kolejnych materiałach omówię inne kluczowe neuroprzekaźniki: serotoninę, noradrenalinę, glutaminian, GABA. Tak, abyś naprawdę zrozumiał, jak działa chemia emocji, motywacji i świadomości. Jeśli chcesz być częścią tej serii i nie przegapić następnych odcinków, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i kliknij łapkę w górę. Dzięki temu algorytm pomoże mi dotrzeć do osób, które tej wiedzy naprawdę potrzebują. Dziękuję, że byłeś ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.